Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu, jak dokonać konfiguracji kamer z aplikacją WisdomCam. Będą to łączenia z kamerami przez sieć Wi-Fi. W pierwszej kolejności należy pobrać aplikację WisdomCam. Jest ona dostępna darmowo w sklepie Google bądź w App Store. Po pobraniu aplikacji należy w nią wejść i zezwolić na wszystkie elementy, o które prosi. Tutaj ten niebieski przycisk. Następnie zezwól podczas korzystania z aplikacji i mamy główny ekran aplikacji. By dodać kamerę, należy w tym momencie przejść do ustawień Wi-Fi, wyszukać sieć kamery o nazwie C A M i tam jakąś, jakieś cyferki i literki. Oczywiście, żeby uruchomić kamerę, trzeba ją wcześniej naładować i załączyć suwakiem bądź w inny sposób, w zależności od rodzaju kamery. Po wytworzeniu takiej sieci łączymy się z tą siecią na krótki tak zwany zasięg. Będzie to połączenie z siecią tą, którą tutaj prezentujemy. U Państwa będzie o innej nazwie, natomiast sposób będzie identyczny. Informacja o braku internetu jest informacją prawidłową. Gdy wyskoczy taki komunikat, możemy go ominąć lub kliknąć nie, dziękuję. I następnie należy powrócić do aplikacji. Gdy jesteśmy już w aplikacji i połączeni z siecią Wi-Fi kamery, wystarczy kliknąć plus i odczekać chwilę, aż pojawi się u góry połączenie z siecią kamery. Ok, w tym momencie widzimy, że kamera została wyszukana, jest ona już dostępna w aplikacji. Wystarczy kliknąć przycisk Add i poczekać. Ok, gdy kliknęliśmy przycisk Add, pojawiła nam się kamera już w aplikacji. Jesteśmy połączeni na tak zwaną bliską odległość, to nie jest koniec konfiguracji. W tym momencie możemy sprawdzić, czy obraz już jest dostępny z kamery, klikając na Play. Jak widzimy, obraz jest. Możemy w takim razie przejść dalej do konfiguracji z siecią Wi-Fi. Żeby to zrobić, wystarczy kliknąć kółko zębate, następnie konfiguracja Wi-Fi i tu wyszukać sieć Wi-Fi, z którym chcemy połączyć kamery. Jeżeli się one nie wyświetlą, wystarczy kliknąć ikonkę odświeżenia. One za chwilę się zazwyczaj pojawiają. I teraz uwaga! W zależności od rodzaju kamery, jaką Państwo posiadają, można połączyć się z sieciami albo dwa przecinek cztery gigaherca lub pięć gigahercowymi. Ja w tym momencie pokażę, jak łączyć się z siecią pięć gigaherców, gdyż kamera, na której teraz wykonuję konfigurację, obsługuje taką sieć, lecz nie wszystkie kamery mogą taką sieć obsługiwać. W takim wypadku należy wtedy połączyć się z siecią dwa przecinek cztery gigaherca w celu uzyskania połączenia z routerem domowym. Ja w tym momencie połączę się z siecią pięć gigahercową, tak jak wspomniałem, gdyż kamera ją obsługuje.
Wybieramy ją i w danych do wprowadzania hasła wpisujemy hasło do sieci Wi-Fi w celu konfiguracji kamery z domową siecią internetową. Gdy hasło zostało prawidłowo wpisane, możemy przejść do konfiguracji, klikając przycisk OK. Proces konfiguracji z siecią domową trwa w granicach dwudziestu sekund do mniej więcej dwóch do trzech minut, w zależności jak daleko znajduje się router oraz oczywiście od kwestii jak, jaki posiadamy telefon. Jeżeli urządzenia są dobrej jakości oraz działają w miarę szybko oraz połączenie jest stabilne, to ta konfiguracja powinna trwać bardzo krótko. Tak jak teraz widzimy, tu konfiguracja przebiegła już pomyślnie. W sytuacji, kiedy byłby błąd, należy zrestartować kamerę do ustawień domyślnych przez przytrzymanie przycisku reset na kamerze przez piętnaście sekund i zweryfikować to, o czym mówiłem, czy sieć kamery obsługuje sieci pięć gigahercowe, czy tylko dwa przecinek cztery gigaherca. Jeżeli tylko i wyłącznie dwa przecinek cztery, to z taką siecią trzeba się połączyć. Ok, możemy przejść dalej. Kamera pojawiła nam się jako online. Aby zweryfikować, czy kamera faktycznie działa w formie zdalnej, czyli czy jesteśmy już połączeni z routerem, wystarczy rozłączyć sieć Wi-Fi i uruchomić dane komórkowe. Tu też jest ważny element. W czasie konfiguracji dane komórkowe oraz Bluetooth powinny być wyłączone. Także uruchomię dane komórkowe i sprawdzę, czy kamera jest online. Jak widzimy, jest online. Kliknę, sprawdzę, czy jest obraz. Jest obraz. Także mamy połączenie stabilne z kamerą już w formie zdalnej. Ok, przejdźmy do e, opisu działania aplikacji. W pierwszym ekranie mamy możliwość uruchomienia kamery, także przejdźmy do tego klikając przycisk Play. W tym miejscu mamy dostęp do obrazu w czasie rzeczywistym, czyli to, co kamera widzi w danym momencie. Idąc od góry, mamy ikonę jasności, kolejnie kontrastu. Tu można oczywiście sobie zmieniać e, tą siłę z większej na mniejszą. Ustawienie diod podczerwonych, jeżeli kamera taką funkcję posiada. Jeżeli posiada diody, to jak najbardziej możemy to sterować w formie albo ręcznej, albo automatycznej. Teraz jest, teraz zostały diody uruchomione, natomiast no, kamera jest w trybie dziennym, więc tego nie widać. Ja uruchomię tryb automatyczny, tak żeby kamera sama się przełączała w ten tryb. Idąc dalej, obrót góra-dół oraz odbicie lustrzane.
Idąc dalej, od spodu mamy możliwość wykonania stop klatki. Teraz zdjęcie zostanie zapisane na pamięć telefonu. Nagranie wideo, kliknięcie powoduje rozpoczęcie nagrywania pliku. Żeby zakończyć takie nagrywanie, również musimy odcisnąć ten przycisk. Następnie mamy zmianę rozdzielczości podglądowej. Możemy zmieniać sobie jakość obrazu podglądu w celu uzyskania odpowiedniej jakości czy ewentualnie płynności obrazu. Ja sobie na chwilę obecną ustawię najwyższą oraz przejście do tak zwanego pełnego ekranu. U dołu mamy ikonkę z wyłączonym głośnikiem. Kliknięcie w nią spowoduje uzyskanie dźwięku z kamery w czasie rzeczywistym. Ja tego niestety nie mogę włączyć, gdyż by zablokowało się nagrywanie ekranu. Oraz ikonę zakrytego mikrofonu. Jest to ikona komunikacji dwustronnej i jest ona dostępna w momencie, kiedy kamera taką funkcję obsługuje. Ten model takiej funkcji nie obsługuje. Przechodząc dalej, klikając w kółko zębate, możemy uruchomić tryb nagrywanie na kartę pamięci. Aby to zrobić, trzeba wejść w konfigurację karty S D. Tutaj ja zastosowałem kartę sto dwadzieścia osiem giga, to już w zależności od Państwa. E, tryby nagrywania, jakie są dostępne w tej kamerze, to tryb ciągły, detekcja cyfrowa ruchu i zapis w trakcie wybranych godzin. Czyli na przykład od, tutaj mamy od dwunastej w nocy do dwudziestej czwartej, czyli całą dobę. Można to oczywiście sobie zmienić według własnych chęci, czyli może być na przykład od godziny szesnastej do godziny osiemnastej. Jeżeli chcemy nagrywać w detekcji ruchu, wystarczy wybrać tryb zapis alarmu. Wtedy urządzenie będzie rejestrowało tylko wtedy, kiedy wykryje ruch. Czy zastosować pełen etat, czyli zapis cały czas w trybie ciągłym. Można też oczywiście nagrywanie wyłączyć poprzez zaznaczenie opcji wyłączone. W czas przechowywania wideo mamy czas, który możemy podać, w którym kamera będzie nagrywała pliki wideo. Może być to od jednej minuty do dwudziestu. Osobiście zalecam wybieranie raczej krótszych fragmentów niż tych dłuższych, ze względu, że potem jest dużo łatwiej to zgrywać, czy ewentualnie otwierać przez aplikację. Także ja zostawię sobie dwie. Oraz jakość nagrania. Tu możemy zmienić jakość rejestrowanego obrazu na kartę pamięci w trybie Full H D, czyli H D lub S D, czyli po niższej rozdzielczości. Wtedy pliki są dużo mniejsze. Przechodząc dalej, mamy opcję formatowania karty. Tą funkcją możemy sformatować kartę do zera. Również zalecamy wykonać takie formatowanie po pierwszym włożeniu karty do kamery. Pozwoli to na przystosowanie karty S D do pracy z kamerą oraz ustawień kamery. Czasami jest to wymagane, to ułatwia i przyspiesza działanie karty na, na kamerze. Nagrywanie w pętli. Jest to funkcja nagrywania w formie pętli, czyli zastępowania starych plików nowymi. Można tą funkcję oczywiście sobie wyłączyć lub zostawić. Ciche nagrywanie to nagrywanie bez dźwięku. I teraz ta opcja jest wyłączona tak, żeby nagrywany dźwięk był na wideo. To już w zależności od potrzeb.
Przechodząc dalej, aby uruchomić funkcję detekcji powiadomień o ruchu, należy wybrać konfigurację alarmu i tu wystarczy przesunąć jedynie suwak i wybrać pozycję. Zakładowo zakładamy tak, że średni jest taką zalecaną opcją czułości. Można oczywiście wybrać według własnych potrzeb. Czym wyższy, tym ona będzie szybciej reagowała na najmniejszy ruch, czy ewentualnie jakieś zmiany w klatce. Przy niskim będzie wymagany dość długo, dłuższy ruch, czy ewentualnie większa zmiana w klatce typu oświetlenie, czy dłuższy pobyt osoby przed kamerą. Ja zostawiam na średni. Mamy tu również coś takiego jak wskaźnik pracy. To jest dioda na kamerze. Można ją wyłączyć, jeżeli nie chcemy, żeby nam się świeciła, także można ją sobie wyłączyć. Idąc dalej, mamy możliwość uruchomienia ponownego urządzenia oraz przywrócenie ustawień fabrycznych. Jeżeli chcemy przywrócić kamerę do ustawień domyślnych, czyli tych, co były w, w trakcie konfiguracji wstępnej, należy zrobić przywróć fabrykę. Kamera wtedy się zrestartuje i przywróci ustawienia domyślne, także rozłączy się z naszej sieci Wi-Fi. Wracając teraz do ekranu głównego, mamy tutaj takie ikonki jak chmurka, która jest informacją o powiadomieniach o ruchu. Jeżeli kamera wykryje ruch, tu będzie nam wyświetlały się komunikaty, kiedy został wykryty, o której godzinie oraz takie poglądowe zdjęcie. Przechodząc dalej, klikając na kartę. Tu mamy dostęp bezpośredni do pamięci karty S D, czyli wszystkie dane, jakie zostały nagrane na kartę pamięci, które możemy sobie pobrać w formie zdalnej. Ja za-, zalecam sobie wybrać wszystko, wtedy będą dostępne wszystkie pliki, jakie, jakie zostały nagrane na kartę S D. Można sobie go kliknąć w celu odtworzenia. Tutaj pobranie pliku chwilę zajmuje, także tak jak tutaj wspomniałem, dobrze, żeby te pliki nie posiadały jakichś wybitnie długich okresów czasowych, żeby to po prostu funkcjonowało zgodnie, zgodnie z, z no, szybkością działania telefonu. Tutaj automatycznie on pobiera ten plik i go odtwarza, natomiast po zakończeniu oglądania on go usuwa. Natomiast jeżeli chcemy pozostawić ten plik na telefonie, trzeba kliknąć ikonę chmury. Aplikacja wtedy pobierze taki plik na pamięć telefonu i można będzie go potem sobie udostępnić dalej. Idąc na kolejny tryb, jest to ikonka takiego telefonu. Tu mamy dostęp do plików wykonanych przez pamięć telefonu, czyli w momencie e, obserwacji na żywo e, i gdy wykonamy zdjęcie lub rozpoczniemy nagrywanie wideo, tu będą dostępne te pliki, które wykonaliśmy podczas podglądu na żywo. No i wracając dalej, jest ikonka kółka zębatego, czyli ponownie tryb pracy, który wcześniej pokazywałem. Tu mamy ustawienia systemowe, czyli ta ikonka tych czterech kresek w lewym górnym rogu. I tutaj załączenie powiadomień push jest dość istotne. Jeżeli mamy to wyłączone, nie przyjdą nam powiadomienia o wykrytym ruchu, więc dobrze mieć to włączone.
Jeszcze tutaj znajduje się taka w górnym ekranie prawej, po prawej stronie ikonka. To jest przełączenie w taki sposób kompaktowy. Jeżeli mamy kilka albo kilkanaście kamer, tutaj bodajże można mieć do ośmiu maksymalnie, e, można wtedy łatwiej się przełączać pomiędzy kamerami. Ja zalecam sobie takie, bo jest to według mnie nowocześniejsze i wygodniejsze. Dobrze, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o obsługę i konfigurację kamery. Jak Państwo widzą, jest to bardzo proste, można to zrobić w bardzo szybki sposób. Również aplikacja jest dość ciekawą aplikacją, jedną obecnie z najlepszych dostępnych na rynku. Także z mojej strony by było wszystko. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.